Powiadają, że zwycięstwo wykuwa się na kowadle honoru.
Inni uważają, że zwycięstwo wymaga cierpliwości i odpowiedniej strategii.
Wojna to podstęp. Gra, którą najlepiej prowadzić z cienia. Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Moi drodzy, witajcie, nazywam się Aherion i będę waszym przewodnikiem po grze Hearthstone. Chciałem wam nieco urozmaicić e, harmonogram moich filmików i odejść troszeczkę od pokazywania wam kolejnych e, klas postaci. I pomyślałem, że trochę wrócimy do korzeni i zademonstruję wam, jak, jak się po prostu buduje talię, jakie są zasady budowania talii, żebyście też trochę lepiej rozumieli, e, dlaczego moje talie mogą wyglądać tak, a nie inaczej. E, taka podstawowa talia składa się z trzydziestu kart. To jest, wydaje się, że to jest dużo, ale tak naprawdę jest to bardzo ograniczona ilość e, i żeby jakby stworzyć dobry deck, trzeba niestety z kart przebierać. Nie, nie da się po prostu umieścić wszystkiego te, tego, czego się chce. No i hmm, można e, w takim budowanym decku maksymalnie dwie kopie kart użyć, chyba że jest to karta legendarna, wtedy tylko jedną. E, jeśli będziemy tworzyć deck, to musimy się zastanowić właściwie, co on ma osiągnąć, jaką ma mieć charakterystykę i odpowiednio dobrać do tego e, klasę postaci i potem oczywiście karty. Jeśli chodzi o typy decków, to możemy wyróżnić e, tak zwany aggro deck, czyli inaczej deck taki do, do rushowania, który polega na tym, że jest agresywny, ma dużo małych minionów. Nawet chyba mam tu jeden taki, nazwałem chyba jego masę stworów i wybrałem Warlocka. Jak widzicie, ma dwanaście jedynek, dziewięć dwójek, pięć trójek i tak dalej. Zasadniczo to są po prostu tanie, bardzo tanie e, miniony. I taki deck polega po prostu na tym, żeby jak najszybciej wystawiać miniony na planszę i po prostu spamować przeciwnika i cały czas go atakować. Nawet nie, nie bardzo wymieniać się jednostka za jednostkę, tylko po prostu bić w niego, tak żeby on nawet nie zdążył e, zareagować i po prostu musiał się wymieniać za nasze miniony, bo inaczej zginie. Wybrałem Warlocka, ponieważ może dobierać karty, plus mam jeszcze parę takich e, kart, które też mi dają e, dociąganie.
I po prostu, po prostu spam, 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 wyrzucam te karty i wiele razy udało mi się wygrać takim deckiem. Teraz mi akurat znerfili dwie karty, mianowicie Blood Impa i, i Novice Inżyniera, więc ten deck jest już znacznie słabszy. Głównie przez Blood Impa, bo wcześniej dawał plus jeden wszystkim minionom. On miał stealtha, chował się, był na planszy i dawał wszystkim minionom plus jeden, więc miałem mnóstwo minionów, które zamiast dwa jeden, zamiast dwa trzy miały dwa cztery, po prostu ciężko się było tego cholerstwa pozbyć. A teraz zmienili tak, że daje po prostu plus jeden e, co turę losowemu minionowi, czyli jest znacznie, znacznie słabszy teraz ten Blood Imp. No i bardzo dobrze, bo to naprawdę było <laughs> przepakowane. E, także tak, na tym polega właśnie aggro deck. I powiem wam, że to jest całkiem skuteczne. Oczywiście to, że mamy dużo słabych minionów, jest po prostu idealne, żeby rzucić na to czar obszarowy, który nam zmiecie wszystko jednym czarem. I po prostu wtedy mamy przerąbane. Praktycznie to jest koniec. Jeśli w połowie gry przeciwnik rzuca coś takiego, to jest duża szansa, że wygra później w, w late game'ie tak zwanym, czyli w późniejszej grze. grze. No ja to oczywiście jeszcze miałem parę czarów takich usuwających miniony, żeby na przykład wystawiać miniony. Jak on coś dorzuca, to ja wtedy to usuwam czarem i dalej mogę atakować, tak? Nie muszę tracić czasu na to, żeby wymieniać miniony za miniony. Także o tym też warto pamiętać. Eee, co jeszcze? Następny deck, rodzaj decku, jaki możemy mieć, to jest e, tak zwany control deck, czyli który, taki, który skupia się na e, kontroli planszy. Mianowicie głównie to... No, coś wyrzuciłem, akurat niechcący. Głównie to mag się skupia na takim, na takiego rodzaju decku, albo, albo druid zresztą. Czyli polega to na tym, że mamy jakby mniej minionów na początek, ale mamy dużo różnych czarów, takich, które usuwają miniony. Czyli na przykład tutaj zadajemy bardzo tanio jeden punkt obrażeń wszystkim minionom. Tutaj trzy punkty obrażeń za dwa many. I po prostu usuwamy te miniony, przeciwnik się wyprztykuje z minionów. My, my na przykład w miarę, ponieważ te czary zazwyczaj na przykład kosztują więcej, mniej kosztują niż mają obrażeń, to możemy tam jakoś w miarę e, preferencyjnie się wymieniać. W związku z tym my dostajemy miniony na planszę, przeciwnik je traci. I tak powoli, aż dojdziemy do późniejszej gry, gdzie zdobywamy przewagę i wtedy po prostu zmiatamy przeciwnika, mamy więcej tych silnych już jednostek, wystawiamy po prostu kilka ciężkich, no i przeciwnik nie ma czym się bronić, bo nie ma na planszy e, minionów. To też na przykład u maga bardzo irytująco wiąże się z zamrażaniem. Tu ma na przykład dwie karty, plus jeszcze tu dwie karty, jeszcze tu dwie karty, jeszcze te też zamrażają, także na przykład przeciwnik może wystawiać miniony, a my rzucamy tak. Raz zamrażamy wszystkich, drugi raz zamrażamy wszystkich. On właściwie jedyne co może to dalej wystawiać miniony, a potem rzucamy Flame Strike, zadajemy cztery punkty obrażeń wszystkim minionom, do widzenia. Jednym czarem pozbywamy, znaczy jednym, właściwie to trzema, no ale tak powiedzmy hurtowo pozbywamy się wszystkich minionów i zaczynamy naszą grę. To mag ma parę fajnych czarów, na przykład ten e, sprawia, że jeśli przy-, to jest sekret, czyli jeśli przeciwnik wystawi miniona, kiedy nasz sekret też jest aktywny, to my dostajemy jego kopię. Więc jeśli przeciwnik podejrzewa, to wystawi taniego miniona, albo nie będzie mógł wystawić nic, bo na przykład nie będzie chciał nam dać jakiegoś Yeti cztery pięć, albo co gorsza ogra e, takiego sześć siedem. E, no i co? No jeszcze są takie deki zbalansowane dość. Nazywają się po prostu mid-game decks. I myślę, że one są takie, po prostu skupiają się na tym, żeby być uniwersalne. Czyli pewnie miałyby i trochę takich czarów obszarowych, żeby się pozbyć e, tych deków z raszowaniem. I, i też mają dobry, znaczy mają dużo minionów do zagrania na początek, parę na koniec. I to jest taki bezpieczny deck. Oczywiście przy, w bardzo skrajnych przypadkach nie pomoże, ale powiedzmy tak jakby jeśli celujemy w środek, to dobry deck potrafi, myślę, tak z siedemdziesiąt procent gier wygrać. Oprócz tych właśnie bardzo skrajnych przypadków, tak jak ja grałem tym raszującym, to jak karty komuś nie podeszły, no to nie miał szans. No bo czasem też tak jest, że możemy na przykład mieć ten obszarowy czar, ale na przykład nie dostaniemy go na rękę <laughs> przez całą grę i, i też mamy przerąbane. Hmm. No cóż, może wracając jeszcze do tego deku raszującego, to jego słabą stroną jest to, że za każdego miniona, znaczy każdy minion to jest karta, więc w związku z tym jeśli zagrywamy dużo minionów, to wyprztykujemy się bardzo szybko z kart i w końcu nie zostaje nam nic na ręce i kiedy top deckujemy, czyli dobieramy kartę po prostu e, jedną co turę, to również będą to takie karty raczej mało wartościowe, więc nie będziemy wykorzystywać całego potencjału many, jaki mamy, na przykład tam osiem, dziewięć, dziesięć, tylko będziemy zagrywać dwójkę. No to możemy co najwyżej zagrać dwójkę plus użyć e, zdolności bohatera. No to jest niewiele, to nie pozwoli nam wygrać. Jeśli nie zdobędziemy przewagi w, na początku, no to myślę, że raszujący deck się potem kończy szybko. No dobrze. To skoro już wiemy, jakie są rodzaje, to możemy wtedy dobrać sobie do tego odpowiednią klasę postaci.
W związku z tym, to co mogę poradzić, to jeśli chcemy na przykład yy, raszujący deck, to polecam Huntera, o którym będę jeszcze Wam opowiadał, albo Łotrzyka na przykład, albo Wojownika też, bo też ma dużo jednostek z szarżą, także to są takie klasy, które potrafią zrobić deck raszujący całkiem. A, no i Warlock oczywiście, bo, bo daje, pozwala dobierać karty, więc zaspamować przeciwnikami, przeciwnika minionami też możemy. Jeśli chodzi o ten deck późniejszy, czyli control deck, to oczywiście mag tutaj jest priorytetem. Łotrzyk też daje radę. I druid, myślę, też, też ma swoje takie sposoby, żeby powstrzymać rozgrywkę albo nawet samemu ją przyspieszyć, żeby zagrywać silniejsze jednostki. A takie właśnie tutaj szaman, paladyn i kapłan to jest taka średnia gra, bym powiedział. Taka zrównoważona. Oczywiście to jest taki mój teraz sztuczny podział. Myślę, że spokojnie można do każdej profesji dopasować kilka stylów gry. To jest totalnie niezależne. No ale wiadomo, tak? Każdy, każdy się cechuje czymś innym e, i jakby jest jednak łatwiej zrobić na przykład deck raszujący Warlockiem. No ale to już trzeba oczywiście patrzeć na e, konkretnie to, jak karty się wspierają nawzajem. Także wróćmy do tworzenia decku. Deck możemy tworzyć tak, że po prostu dodajemy karty, ale jest taka ciekawa opcja tutaj, pozwala, e, taki jest pomocnik, który pozwala nam jakby doradzić, czego brakuje naszemu deckowi. I tutaj trochę podobnie jak w arenie, której jeszcze Wam opowiem, na razie jest to sekret. Tutaj dostajemy trzy karty do wyboru i sobie wybieramy jedną. No i najpierw doradza nam, żeby wziąć kla- y, takie klasowe karty, no bo są ciekawe i tak dalej, więc bierzemy tą i tą i tą. Dobieramy sobie karty. Jak skończy nam się już tutaj... O, coś cofnąłem. Teraz kazało nam dobrać chyba jedynkę. Teraz mówi nam dobierz jakąś dwójkę. Czwórka ci się przyda, piątka ci się przyda. Także to, jak widzicie, to jest taki budowanie takiego deku e, raczej zrównoważonego. To całkiem dobry z tym pomocnik moim zdaniem. Jeśli macie problem ze zrobieniem deku, to oczywiście on wam pomoże. Mm. No, a później to już jest taki wybór. O, bym wybrał. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ja chcę raszujący deck, wybieram tego, bo ma szarżę.
Ten też ma szarżę, znaczy bez sensu jest go wziąć akurat w tym momencie, ponieważ mag nie ma broni, a on szarżuje tylko wtedy, kiedy ktoś ma broń akurat wyjętą, także hmm, zły, zły pomysł. Weźmiemy gnoma, bo daje nam kartę. I tak dalej, i tak dalej. Ale można też kliknąć Done. I tutaj jest pytanie, że brakuje nam dziesięć kart i czy możemy, czy uzupełnić je automatycznie. Klikamy tak i jeszcze dostajemy karty takie wybrane przez y, komputer. Mamy deck. Krzywa many wygląda tak. Całkiem nieźle, to jest taki zrównoważony deck. Tak to wygląda. Także e, no to jest tak, jeśli nie wiemy, o co chodzi. Natomiast jeśli chcielibyśmy zrobić sami, to czego potrzebujemy? Ja myślę, że na razie nie zaczynajmy od, od tych czarów, tylko załóżmy, chcę zrobić deck. No to myślę sobie, potrzebuję jedynki. Szukamy jedynek. Mamy tutaj dużo różnych jedynek. Już nawet nie będę mówił, czemu biorę tego, ale akurat lubię tą kartę. Myślę, dwie jedynki wystarczą. Zresztą jak się nie zaczyna pierwszym, to nawet nie, nie ma po co, bo można rzucić monetę i, i od razu wrzucić dwójkę. Więc weźmiemy legendarną dwójkę. Akurat na maga to też jest kiepski pomysł, bo jak będę rzucał czary, to przeciwnik dostanie kopię tych czarów, co jest totalnie bez sensu z mojej, z mojej strony. Ale wezmę obrażenia plus jeden od magii. No więc dobrze, mamy dużo dwójek. Przechodzimy do trójek, więc też bierzemy magię, weźmiemy dociąganie kart. To akurat jest taki masochista, który dostaje kartę za każdym razem, jak zostanie zraniony. Nie jest to specjalnie skomplikowane, w sensie tworzenie deku. Trzeba tylko po prostu pamiętać, że deck ma mieć jakiś po prostu cel, który chce osiągnąć. Ja w tym przypadku idę w obrażenia od magii, żeby zaraz wziąć też potężne czary, którymi będę mógł kosić przeciwników i to nawet zwykłymi, bo na przykład e, gdzie tu jest? Tutaj mamy dwóch plus jeden, tu plus jeden. Załóżmy, że nawet wystawimy dwóch. Tak? Plus jeden. To potem wchodzimy w czar, bierzemy ten. Za dwa punkty many zadajemy trzy wszystkim minionom. To jest dużo, słuchajcie, bo na przykład Flame Strike zadaje cztery za siedem. Także jest w tym potencjał. No ale wracając. Generalnie chodzi o to, żeby w każdej turze mieć co zagrać. I to najlepiej mieć jak największą pewność. No bo oczywiście nie wiemy, co, co wylosujemy w każdej turze. Jeśli na przykład, raczej może będę, powinienem pokazywać błędy.
Weźmiemy dużo takich dobrych kart. Myślę, o, te są fajne, wezmę, wezmę dużo silnych kart, to będę niepokonany. No bzdura trochę. Bo zobaczmy, tutaj mamy dwanaście szóstek w tym momencie, trochę piątek. Właściwie już zapełniliśmy deck, więc mamy same miniony. Więc po pierwsze nie mamy żadnych czarów do usuwania minionów przeciwnika. Możemy liczyć tylko na to, co mamy na planszy. Jeśli nie będziemy mieć na planszy nic, bo stracimy na przykład przewagę, no to, to dupa blada. Po drugie, mamy bardzo dużo szóstek. Załóżmy, że potem losujemy tam trzy karty na przykład. No to pewnie wylosujemy jakąś dwójkę, jakąś piątkę, jakąś szóstkę. No to możemy zagrać tylko jedną kartę na początek. Nie mamy zbyt dużego wyboru. No i co ja będę wam mówił? No po prostu jest to kiepski pomysł, bo mamy większą szansę, że wylosujemy na początku gry, wyciągniemy szóstkę niż na przykład dwójkę, tak? I po prostu przez, jeśli przez trzy tury nie mamy co zagrać, bo cały czas na przykład wypadają nam szóstki, no to, to przegramy bez problemu. Bez najmniejszego kłopotu możemy przegrać takim deckiem. Także to bym odradzał. Nawet wręcz przeciwnie, jeśli już, to polecałbym robić taki deck, że mamy dużo dwójek, dużo trójek i tak coraz mniej, coraz mniej, tak? To jest taki zbalansowany deck, on pozwala utrzymać e, przewagę w trakcie gry, tak? Nie, nie zostawia takich dziur, że przez przypadek dostaniemy siódemkę i dziesiątkę i siódemkę na rękę i po prostu nie mamy co zagrać przez kilka tur, co jest po prostu, no, dla nas jest zabójcze. Tylko właśnie nawet jak e, lepiej już mieć co zagrać i to zagrać i nie zużyć many, niż właśnie mieć super silne potwory. No bo jakby tak naprawdę o to chodzi co turę. Jak zawsze tam grałem, to chciałem jak najniższe miniony, ale idealnym wyjściem jest tak naprawdę, e, znaczy to jest jedno z dobrych wyjść, czyli właśnie mieć te niskie miniony i mieć do wyboru co zagrać, a druga opcja to mieć co turę co zagrać, właśnie dwójkę, trójkę, czwórkę na przykład na początek. I to jest spoko, bo potem e, z każdą turą tak naprawdę wykorzystujemy ten potencjał many, który mamy, e, i to daje nam przewagę. Natomiast no, w tym przypadku no to zagramy dwójkę, a potem w trzeciej manie zagra-, e, trzeciej turze zagramy dwójkę, w czwartej znowu dwójkę, w piątej już może dostaniemy jakąś czwórkę, piątkę, no rozumiecie, o co chodzi. Nie mówiąc o tym, że zagranie takiej dużej karty to właściwie czasami zżera nam całą turę. Bo na przykład mamy osiem many, to możemy co najwyżej zagrać szóstkę i użyć czaru. No to jest, to jest nieźle. No ale na przykład mamy dwie szóstki i już ich nie zagramy razem w jednej turze. Po prostu się nie da, fizycznie. Także warto mieć te miniony słabsze.
No i teraz jeśli chodzi o sam wybór minionów, to już ewidentnie, to już, to już nie mogę wam nic powiedzieć tak ogólnie. Nie da się. Po prostu jest bardzo dużo różnych tych kart tutaj. Zresztą z bardzo ładną grafiką. Bardzo mi się podobają. I trzeba już czytać po kolei, co one robią. E, oczywiście są lepsze i gorsze wybory tak z zasady, na przykład Bloodfen Raptor, trzy ataku, dwa życia. A obok mamy tutaj e, tego Gluta, też trzy dwa i jeszcze niszczy broń przeciwnika. Przeciwnik ma na przykład jakiegoś, jakąś potężną broń, która zadaje cztery punkty obrażeń. No to rzucamy tego, on, on zjada to, znaczy pluje w tą broń i ona jest zniszczona. Także ewidentnie lepsza karta. Oprócz tego, że to jest bestia i ona się przydaje e, łowcom, czyli tym hunterom. Ale to jeszcze wam opowiem o tym. Także jakby płacimy tak naprawdę za to, że to jest bestia. Średnio. Tu jest jeszcze lepsza karta. Też trzy dwa. Knife Juggler, za każdym razem jak zagrywamy miniona, to on ciska nożem w losowego przeciwnika. I to jest świetna karta. I możemy tak różne szukać. Mamy Mad Bombera, który też jest trzy dwa i rzuca tymi beczułkami takimi. Ja nie wiem, czy widzieliście to w akcji już. Eee, tutaj dwa trzy bestia. Czyli bez, bez jakichś specjalnie e, rewelacji. A tu jest już dwa trzy i jeszcze dostaję plus do ataku za tyle, ile mam broni. Załóżmy, że mam wyjętą broń czwórkę, to nagle to jest sześć trzy za dwa punkty many. Rewelacja. Jeszcze trzy dwa znowu tutaj. Ten smoczek sprawia, że nie można w niego strzelać czarami, ani używać tam zdolności bohatera, czyli na przykład takim magiem nie mógłbym go strzelić. Czyli ewidentnie są karty lepsze i gorsze, ale tylko pod kątem tak naprawdę tego, jaki deck chcemy złożyć. Czyli trzeba kombinować. No, tak jak mówiłem, ja tu złożę akurat deck, który daje mi obrażenia od magii, bo wtedy każdy mój czar e, będzie silniejszy. I tutaj akurat nie można się pomylić. Tak samo zresztą z łotrzykiem też warto. No, także myślę, że to Wam trochę wyjaśniło. E, zastanawiam się właśnie, czy złożyć taki deck e, przykładowy. Myślę, że już nie w tym odcinku. Myślę, że mogę się za to wziąć. I jeszcze przy okazji powyjaśniać karty. Jak ktoś nie lubi słuchać tylko o kartach, to będzie to mało ciekawe, ale, ale jeśli kogoś zainteresuje, to oczywiście zrobię, zrobię taki filmik. I chciałbym też jeszcze Wam wytłumaczyć e, od podstaw zasady już, już grania. Na przykład wezmę losowy, znaczy taki deck podstawowy i po prostu będę tym grał. A potem wrócimy znowu do przedstawienia klas postaci, a jak już będziemy mieli to za sobą, no to czeka nas już tylko i wyłącznie arena.
Albo jakieś śmieszne deki. Także przetrzymajcie ze mną ten, ten trudny moment, gdzie muszę wszystko wyjaśnić co i jak. Eee, mam nadzieję, że jednak jest to dla Was ciekawe. No i tyle. Tak, chcę cały deck. Jak widzicie, deck się buduje. Całkiem śmieszne to jest. Cyk, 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 cyk. No i słuchajcie, dostaliśmy trochę czarów. Dostaliśmy... Dobrze, całkiem fajnie. No powiedziałbym cztery na dziesięć bym dał. Tego nie lubię, bo daje przeciwnikowi kryształ many dodatkowy. Czyli przeciwnik potem co tura jest silniejszy od nas. Dobre na zagranie na koniec akurat. To jest jedyne dobre zastosowanie tego golema. E, co mi się nie spodobało? Tutaj. Taka karta, która sprawia, że sekret następny, jaki zagramy, kosztuje zero punktów many. Problem w tym, że tu nie ma żadnych sekretów. Także tak. Także lepiej budować samemu, bo inaczej dostaniemy takie, takie losowe rzeczy. No ale oczywiście, no, tak jak mówiłem, trzeba się orientować, tak? Na przykład, jakbym mógł wam powiedzieć coś, coś, co się dobrze łączy. To może być cokolwiek. Akurat może nie tutaj, ale weźmiemy wojownika. Mam taką fajną jednostkę na myśli tutaj. Taskmaster. On zadaje jeden punkt obrażeń i daje minionowi plus dwa do ataku. To załóżmy, że mamy tą jednostkę na polu bitwy. Ma trzy trzy. I jeszcze ma cechę Enrage i Wind Fury. Czyli, co się dzieje? Zagrywam y, tą jednostkę, ona zadaje jeden punkt obrażeń temu Worgenowi. Dostaje Worgen, gdzie to jest? Plus dwa do ataku za tego Cruel Taskmastera, czyli ma pięć i dostaje jeszcze plus jeden za to, że wpada w szał, to już jest sześć i włącza jej się Wind Fury, czyli podwójny atak. Czyli mamy tą jednostkę, rzucamy jednostkę za dwa many i nagle to jest dwanaście ataków w jedną turę. To jest jedna trzecia życia przeciwnika. No. Także można tworzyć całkiem solidne takie komba. Polecam pomyśleć nad tym. Jakby tutaj jest zawsze e, ta taka fajna księga dostępna. Poza tym zresztą w internecie też są karty. Tu można włączyć jeszcze e, takie karty, które, których się nie ma, ale można je złożyć. To jestem w stanie stworzyć tą kartę. Tak mnie nawet kusi, pokażę wam, jak się tworzy kartę. Patrzę, jaką kartę bym chciał, której mi brakuje. Eee, Legendy, no nie, legendę mnie niestety nie stać. Ale... Tak kurczę, nie wiem. Tyle fajnych kart. Może coś klasowego. Mm, ja bym chciał druida, bo... O, świetnie. To jest taka karta, która sprawia, że moje miniony dostają cechę, kiedy zginą. Czyli kiedy zginą, to zastępuje je taka jednostka dwa dwa. To, czyli mojej armii bardzo ciężko się pozbyć. I tworzymy kartę. Tada! Te efekty. Taka jest taka śliczna. Dobra, słuchajcie. Życzę wam wszystkiego dobrego. Nazywam się Aherion. Do zobaczenia następnym razem. Ciao!